Gość Radia Łódź. Zaprasza Dorota Matyjasik.
Profesor Radosław Olszewski, prorektor do spraw relacji akademickich i kontaktów z otoczeniem Uniwersytetu Łódzkiego. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
W samo południe studenci rozpoczynają swoje juwenalia, rozpoczynają pochodem. Jak bawią się dziś studenci, panie profesorze?
Przekonamy się, <laughs> jak się bawią. Juwenalia w istocie rozpoczęły się już przedwczoraj pochodem ulicą Piotrkowską, kiedy władze miasta przekazały klucze do miasta społeczności studenckiej. Natomiast dzisiaj rzeczywiście o 12:00 rozpoczyna się pochód juwenaliowy na Lumumbowie, podczas którego będziemy oglądać scenki juwenaliowe mieszkańców poszczególnych akademików, no i oceniać najlepsze z nich. Nagrodzeni zostaną uhonorowani podczas wieczornego koncertu.
W tym roku po raz pierwszy pojawiły się opłaty. Dlaczego?
To są opłaty dla osób niestudiujących. Studenci i studentki nie tylko naszej uczelni, nie tylko Uniwersytetu Medycznego w Łodzi, czyli organizatorów naszych juwenaliów, ale w ogóle społeczność studencka nie płaci. Natomiast postanowiliśmy w tym roku wprowadzić opłaty dla osób niestudiujących, które chcą uczestniczyć w koncertach.
Minął rok, panie profesorze, od kiedy zmieniły się władze uczelni. Co zmieniło się na uniwersytecie?
Mamy nadzieję, że się wiele zmieniło i wiele się zmienia. To jest dla nas szczególny rok. Dostaliśmy bardzo silny mandat od społeczności akademickiej naszej uczelni, bo to było 119 głosów elektorskich na 200. Przede wszystkim staramy się być uczelnią otwartą i otwartą tak w znaczeniu zarówno wewnętrznym na wszystkie środowiska, grupy w Uniwersytecie Łódzkim, jak i na zewnątrz, chociażby poprzez to, że się spotykamy i zacieśniamy współpracę w ramach Łódzkiego Partnerstwa Akademickiego, czyli Uniwersytet Łódzki, Politechnika Łódzka, Uniwersytet Medyczny w Łodzi, trzy uczelnie artystyczne. Natomiast ta nasza otwartość w tym ujęciu wewnętrznym, to spotykamy się ze społecznościami pracowniczymi, studenckimi, doktoranckimi, z pracownikami zarówno naukowo-dydaktycznymi, jak i administracyjnymi. To jest dla nas bardzo ważne, bo chcemy, żeby wszyscy mieli poczucie wpływu na funkcjonowanie uczelni, na to, jak ona się rozwija, jak wygląda jej teraźniejszość i przyszłość.
Pan rektor w ubiegłym roku, kiedy był u nas gościem, mówił, że z takich priorytetów dla niego to budowanie właśnie tej otwartości, wspólnoty, współpracy i bardzo chciałby, żeby badania naukowe były radością.
To się udało?
Mamy nadzieję, to jest proces. My w ogóle patrzymy na uczelnię w taki klasyczny sposób, na uczelnię jako opartą na dwóch filarach, czyli na nauce i kształceniu, na dydaktyce i chcemy, żeby obydwa te dwa filary kształtowały naszą uczelnię i żeby rzeczywiście ludzie uczestniczący w tych procesach czerpali z tego satysfakcję.
Teraz, kiedy maturzyści zastanawiają się nad swoją przyszłością, panie profesorze, czy studia to jest nadal taka przepustka do lepszego życia?
Myślę, że tak, dlatego że otwieramy się na potrzeby otoczenia społeczno-gospodarczego, reagujemy na to, co się wokół nas dzieje, wsłuchujemy się też w głosy licealistów, w ich oczekiwania, dlatego też otwieramy nowe kierunki studiów. No, zmieniamy też trochę formułę studiowania, już coraz mniej jest takiego klasycznego, wykładowego sposobu nauczania, coraz więcej jest form interaktywnych, ale też otwieramy nowe kierunki. No, 15 kierunków w skali uczelni jest w języku angielskim, więc no, mamy nadzieję, że to jest taka oferta, która przyciągnie młodych ludzi do nas.
Co nowego zaproponujecie w przyszłym roku?
Jest kilka nowych kierunków: biologia i biomedycyna cyfrowa na Wydziale Biologii i Ochrony Środowiska, chemia sądowa i toksykologia na Wydziale Chemii, Global Law and Governance na Wydziale Prawa i Administracji, na tym samym wydziale też ekoprawo, na Wydziale Studiów Międzynarodowych i Politologicznych Bezpieczeństwo Narodowe i studia azjatyckie drugiego stopnia. Te ostatnie studia to jest taki dobry przykład właśnie wpływania społeczności na naszą ofertę dydaktyczną, dlatego że ten drugi stopień powstał na podstawie zapotrzebowania głosów absolwentów studiów pierwszego stopnia i którzy widzieli taką potrzebę, więc ten kierunek powstaje. Tam też będą mogli się uczyć studentki, studenci języka japońskiego, chińskiego. Także no tutaj ta oferta z tych studiów azjatyckich wydaje się rzeczywiście bardzo atrakcyjna.
Jeżeli chodzi o dziedziny, to pana zdaniem, które zapewniają najlepszą przyszłość w tej chwili? Gdzie praca jest najpewniejsza?
My mamy kierunki we wszystkich trzech zasadniczych dziedzinach nauk społecznych, humanistycznych, ścisłych i przyrodniczych. I myślę, że to, co jest najważniejsze, to zdobywanie wykształcenia w ramach swoich zainteresowań, w ramach swoich aspiracji. A świat się zmienia bardzo dynamicznie i myślę, że tutaj też takie indywidualizowanie kierunków kształcenia jest bardzo istotna.
To jest taki dylemat nie tylko rodziców, ale też uczniów szkół średnich, w jakim kierunku pójść w przyszłości, co wybrać, co jest najpewniejsze, gdzie czeka najlepsza praca, najciekawsza, ale też dobrze płatna.
No tak, no to się zmienia.
Które dziedziny się w tej chwili najdynamiczniej rozwijają po prostu.
No na przykład od lat na czele jest psychologia. Jak ja studiowałem, na przykład to było prawo, teraz to prawo no nie jest w tej pierwszej dziesiątce.
I na pewno psychologów w tej chwili bardzo brakuje.
No więc właśnie tu od lat są to studia będące na czele tych, które są najchętniej, najczęściej wybierane. To zresztą są bardzo ciekawe i wymagające, ale dające też dużo satysfakcji studia. To są jedne z trzech kierunków takich jednolitych, pięcioletnich, więc tutaj pamiętajmy, że co do zasady mamy jednak ten system licencjacki i system studiów drugiego stopnia 3+2, natomiast no tutaj prawo, psychologia właśnie i pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna to są te kierunki pięcioletnie. Więc to też związane jest ze świadomym wyborem, prawda? No bo to jednak zdecydowanie się na takie pięcioletnie studia, no to też oczywiście świadczy o pewnej odpowiedzialności, świadomości tego, co się w życiu chce robić.
Jeszcze tak na koniec chciałam pana profesora zapytać o opinię o samym pokoleniu. Wiadomo, że starsze pokolenie zawsze narzeka na to młodsze. Czym się to pokolenie różni? Niektórzy pracodawcy narzekają, że teraz młodzi ludzie są bardzo wymagający, a niezbyt pracowici. Zależy im na wysokich zarobkach, nie można od nich oczekiwać pracy po godzinach. Tak to jest?
Myślę, nie wiem, <laughs> czy jakie są oczekiwania finansowe osób studiujących, ale wiemy, że to są osoby, tak obserwujemy, bo też współpracujemy z samorządami studenckimi, doktoranckimi, rozmawiamy ze społecznością naszej uczelni. Myślę, że to są przede wszystkim osoby bardzo świadome. Świadome siebie, swoich potrzeb, swoich oczekiwań, ale też osoby aktywne, lubiące i chcące się angażować w różne akcje, które uważają za ważne i potrzebne. To jest bardzo budujące, bo widać, że widać i słychać, że osoby, które mają określony cel, widzą potrzeby również społeczne, nie tylko właśnie takie własne, zindywidualizowane, bardzo konsekwentnie dążą do ich realizacji. Potrafią działać wspólnie.
Czyli nie ma co narzekać na nowe pokolenie, jest inne.
Nie ma co narzekać, chociaż pewnie jest to taka nasza cecha pokoleniowa, że zawsze możemy mówić, a za naszych czasów. Nie, nie, nie mówmy tak. Każde pokolenie ma swoją specyfikę i jest pozytywne.
Profesor Radosław Olszewski, prorektor Uniwersytet Łódzki. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Bardzo dziękuję.